Siemano, witam bardzo serdecznie z tej strony PiratPL, a to jest nasz już drugi odcinek gry Euro Truck Simulator 2. Otóż wziąłem kredyt, zakupiłem taką ciężarówkę. Tak, zobaczymy, czy są jakieś nowe ulepszenia z PS-a. Dobra, pojedziemy do najbliższego sklepu, może coś sobie zakupimy. Mam przykrą wiadomość dla wszystkich, którzy mnie oglądają. Otóż nagrałem ponad 20 odcinków z tej gry, ale otóż nie nagrał mi się głos i jest tylko wideo, więc musiałem wszystko usunąć i zaczynam od nowa. Dobra, ostatnio tu skończyłem. Możemy jechać. Włączę radyjko. Radyjko, radyjko, PL, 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 P, SK Rock. Radio Z weźmy.
105,5%.
O.
Umów się na jazdę próbną na jaguar.pl.
Dobra.
Mirek! Dobrze, że o Wonga.com
Pierwszy bieg
Tak, wszyscy dowiedzą się o naszych pożyczkach.
światła.
Z Wonga.com. Z Wonga.
Są światła? No, dobra.
Ja nic by nie mówić, że o lepszą, szybką, małą pożyczkę będzie ciężko.
Jedynka, dobra, możemy jechać.
Po Wonga sam decydujesz, ile i na jak długo pożyczasz i skąd wiesz, ile to będzie kosztować.
Akurat jest. Wejdź.
A pieniądze przelewamy w kwadrans.
Nie, garaże nie chcę kupić.
Szczegóły na wonga.com.
Nie stać mnie.
Pisze się Wonga.
Dobra, skręcimy.
Teraz w Media Expert taniej do minus 50%. Telewizory 3D, tablety, laptopy, AGD w mocno obniżonych cenach.
Jedź.
Media Expert. Włączamy niskie ceny w sklepach i na mediaexpert.pl.
Tu jest sklep? Właśnie powinien jeździć.
Wiadomości Radia Z przedstawi Karolina Wasilewska.
Bo jest. Dobra.
Zaskakujące wyznanie Władimira i Ludmiły Putinów ujawnili rosyjskiej telewizji, że są po rozwodzie. Nauczyciele drżą przed wrześniem.
Ok i...
Szykuje się kolejna fala zwolnień, bo uczniów jest coraz mniej.
A, to jest jakiś serwis.
Nasz reporter sprawdza, jak w Polsce walczy się o odszkodowanie za pedofilię w kościele.
No, do przodu.
Niestety, łatwo nie jest.
O.
9:00.
Warsztat.
Władimir Putin znów do wzięcia.
Bym chciał jakiś...
Razem z żoną Ludmiłą ogłosili dziś w telewizji Rosja 24, że są po rozwodzie.
Nie, lusterko.
Swoje rozstanie nazywają cywilizowanym.
Ja bym chciał światła.
Jednym to może się podobać, innym nie.
Stok.
Prawda, Ludmiło?
Od trzeciego poziomu jest.
Zastanawialiśmy się nad tym od 8, prawie 9 lat. To była nasza wspólna decyzja.
To nic tu nie mogę. Klamka.
Отстоял вахту <laughs> 8 лет уже 9 даже.
Płony.
Так что, в общем, это общее решение.
W środku.
Potwierdzam słowa Władimira. To była nasza wspólna decyzja. My praktycznie w ogóle się nie widujemy. Mąż pochłonięty jest pracą, a nasze dzieci już wyrosły, żyją swoim życiem.
Jakoś to. Lusterka.
Więc pójdziemy każdy w swoją stronę.
Владимир Владимирович полностью погружен в работу.
Dobra, nie.
Дети наши выросли, они живут каждой своей жизнью. В общем, так сложилось, что у нас у каждого своя жизнь.
Tu nie.
Putinowie mają dwie dorosłe córki. O kryzysie w ich małżeństwie mówiło się od dawna, a samego prezydenta dziennikarze podejrzewali o romans z gimnastyczką Aliną Kabajewą.
To jest fajne nawet.
Link do nagrania rozmowy z Putinami znajdziecie na Radio Z.pl.
Fajne nawet.
Od września prawie 7 tysięcy nauczycieli może zostać bez pracy.
Albo jednak nie chcemy.
Tak wynika z szacunków Ministerstwa Edukacji Narodowej. Wszystko przez to, że uczniów jest coraz mniej.
Wszystko.
Wiceminister Przemysław Krzyżanowski.
Tak.
To są nauczyciele, którzy są w tych placówkach, gdzie aktualnie jest niż demograficzny, to jest szkolnictwo gimnazjalne, ale i także szkolnictwo ponadgimnazjalne, które, przypomnę, jest także szkolnictwem po reformie.
Lakiernia. Ja bym chciał coś takiego. Własny kolor.
Przecież likwidowane są m.in. licea profilowane, inne placówki i w związku z tym tych nauczycieli po prostu potrzeba nieco mniej.
Nie, zbieram lepiej na ciężarówkę. Mam.
Ale wkrótce będzie ich potrzeba nieco więcej, bo do podstawówki będą szły kolejne roczniki sześciolatków.
Bar serwis.
Kościół musi wypłacić odszkodowania ofiarom pedofilii.
Dobra.
Tak powiedział dziś na antenie Radia Z ksiądz Wojciech Lemański. Dodał, że problem molestowania dzieci jest w kościele przemilczany właśnie dlatego, że jedno odszkodowanie pociągnęłoby za sobą kolejne.
Dobra, możemy. Przepraszam. Dobra.
Ta wypowiedź wywołała lawinę komentarzy na naszej antenie i w internecie.
Bieg. Jedziemy.
Nasz reporter Miłosz Kozłowski rozmawiał o odszkodowaniach z prawnikami.
Jedziemy teraz po zamówienie jakieś.
Pieniądze można wywalczyć, ale jest to trudne.
Mapa.
Większość ofiar powiadamia służby zbyt późno, a
Rynek pracy.